Co takie rzeczy to ja nawet umiem po angielsku powiedzieć.
Czemu?
Że walnąłem w drzewo górę, jak jechałem na rowerze. Gościu. Ta, ty że źle wpisała. Czy nie ma takiego słowa.
Jakiego?
Wini. You really know.
No nie no.
Co robisz? Gram w grę akurat. Teraz.
Jaką?
Komputerową. Euro Truck Simulator 6.
Cześć?
No szóstkę. Przecież wyszła tydzień temu.
No w szóstkę, a co ty w dwójkę grałeś? Gościu.
Chodzi o to, ty nie wiesz, że tydzień temu wyszła? Lol.
Nie obchodzi mnie.
No to już wiesz. Też masz jakichś znajomych na Spotify'u?
Od chłopaka
Spotify'u?
Chyba.
No ja mam znajomych na Spotify'u.
Można?
Ja nie mam.
No jak nie masz, jak ci się wyświetla?
Można?
No to to są znajomi na Spotify'u właśnie. Tego nie słychać tak, ja dopiero jak mówię, to słychać, nie? Jak coś.
To ja mam Rychupeję, nie? W znajomych.
Gdzie jedziemy?
Weź jakieś te słuchaweczki, nie wiem, bo mi tu Britney Spears puszcza.
No, kozak.
No to weź, ci zaraz zapuszczę takiego bita, to się zesikasz w gacie. Dawaj.
Dawaj.
Chcesz?
Tak.
Ale nie wiem, jak on się nazywa. A, to u ciebie, Pipi. Pipczy.
Nie ma u mnie Jona. Kondzio, uciekaj.
Co, gdzie jedziemy?
Kondzio, uciekaj.
Nawet trafić nie umiesz w Twister. Pa, Twister będzie leciał.
Kręć się jak Twister.
No tak. 10 milionów to tylko ma, ale ja jazda.
Gonicie?
O, możecie posłuchać Twistera.
Hamburg, 800 km?
Hamburgerz? Jest. Jak Vivi.
Czekaj jeszcze chwilę.
Ucina mi wzrokiem, a może mój portfel. Biały chłopak na hotel.
Co?
A z czego ty się śmiejesz, kurde? Ja wiem, że ta ruda laska jest koks, ale no bez przesady, no.
<laughs> No tak.
Ciało się wije, ten wieczór jest dla mnie. Tak?
Lisin.
Kondzio przecież jest mistrzem świata, po co temu mówisz?
Co?
Nie mów mu, że leasing jest, tylko kasują.
Dobra, biorę ten Hamburg. Że nie biorę.
Tylko
Ale Lisin był u mnie.
Nakręcają baję.
mów mi, że są darmowe kille na bocie.
A u ciebie!
No jak zawsze.
Bibkę, jeżdżasz tam z drinkiem, gdy wchodzisz na koncert i jest zajebiście,
Co wy robicie, debile?
rozkręć się jak Twister. Tytuł.
Nie wiem, co oni robią, szczerze mówiąc.
No ja się kręcę jak Twister.
A ty, Kondzio, gdzie jesteś? Chuja leci.
To się oszukujesz znowu.
No dobra, biorę Lips jednak.
Och, zmiana. Marek Grechuta, dni, których jeszcze nie znałem.
O, Marek Grechuta.
Są jakieś.
Dobrze, dobrze.
Bo to jest koksa, nie?
No.
No.
Kondzio, uciekaj, bo cię zabije Lee Sin znowu.
No widzę właśnie, bo ten
Jeszcze zginiesz.
<laughs>
pedał kampi.
O Boże.
Oh yeah.
Jak obrażacie K-pop, to ja wam
Nikt niczego nie obraża, żadnych głupot.
Czy ja tam słyszałem słowo K-pop?
K-pop.
Tak.
Tak, dobrze słyszałeś.
O Boże.
Dobrze słyszałeś.
Jebać K-pop.
<laughs> Dokładnie, +1.
Bardzo niedobrze. To bardzo niedobrze.
+8 nawet.
Najgorszy kurwa gatunek
K-pop.
Jedyne...
pseudomuzyki, nie?
Nie, nie zgodzę się, nie zgodzę się.
Nie, najgorszy jest disco polo.
Nie.
Co ty mówisz, Kondzio?
Akurat najlepsze. Najlepsze.
Kondzio, wywalisz pół litra, to będziesz takim kurwa tańczył, nie?
Co? No tak.
Kodzie nie tańczy.
Pajacu. No właśnie.
Ale jak ja wypiję, to mogę słuchać wszystkiego, więc
No to kurwa zacznij po disco polo. Kuba, no to po disco polo zaczniesz.
nie ma różnicy.
Proste. A to są te? To są te Chinole, czy jak oni?
Tak. Tak, to są te chinole, Kondzio.
Koreańczycy.
Nie,
To
I to samo.
to nie są Koreańczycy.
K-pop czy co?
Tak.
Koreańczycy to grają w LeagueofLegends, a nie śpiewają jakieś głupoty.
<laughs>
Za późno. Już się przerzucili. Co trolujesz, kurwa, dzieci?
Ale ten K-pop chyba jest ciągle taki sam, nie? Bo oni wszyscy wyglądają tak samo.
Tak.
Dokładnie.
<laughs>
No i dobrze, że się wywaliłeś. Łatwo.
Lee Sin idzie do dolnej dżungli. Ty, Kondzio, bo Lee Sina masz zaraz.
I gdzie ja mam iść? Ja jestem w swoim pokoju, ty. Możesz sobie iść gdzieś indziej.
A to fajnie, to zginę zaraz.
No to
No właśnie. Będziesz coś chciał. Jedź, jedź, jedź. Weź chociaż słuchawki sobie załóż, błagam.
Nie.
K-pop na głośnikach czy co?
Przecież no ta no.
O, słyszę.
Przyjemna sytuacja, tak powiem.
GBS-a mogę co najwyżej posłuchać.
DBS Buzz Booster to było wczoraj bardzo fajne.
GBS dobrze jest.
Pania cygania tylko.
Do rana.
No Kondzio, ty chyba już miałeś dzisiaj, nie? Nie wiem.
<laughs> Ajax.
Jakbym miał, to bym nie żył już, bo jestem na bardzo mocnych, kurde ten.
<laughs>
To znowu brałem.
Tragesach.
No.
Jestem na bardzo mocnych, kurde, antybiotykach.
Mnie nie interesuje to kompletnie. Byku.
Co? Co znowu jakiś...
Nie, tutaj jakieś groźby były w moją stronę.
K-popy to zapuszczają.
Rap, tylko rap. Tylko
Co ty?
Tylko Defuplaya solówka.
rap, chłopie. Eminem.
Rap gra tylko. Miejska dżungla.
Tylko Asking Alexandria. Tak, Kondzio, wiem, że nie wiesz, co to kurwa jest na
Ale co?
Asking Alexandria.
Czekaj, ja muszę klipa na Spotify.
To nie wiem.
Ale kto wie, może słyszałem, nie wiem.
Nie, nie słyszałem, bo to jest
Ile to ma tych?
coś
Ile to ma wyświetleń to?
między rockiem a metalem.
No to ile ma wyświetleń się pytam. 863 milionów, Boże.
Co ma?
Co?
No wiem, że milionów.
Ale co? A,
No te BTS jakieś kurde.
a.
Co to jest?
No ten K-pop głupi, no.
K-pop chyba, nie? To najbardziej znane z tych
A,
No,
K-popu, nie?
dobra.
Bedoesy, nie?
O, GBS-y to są.
<laughs> PDOS-y.
Nie?
BDS-y, no też.
<laughs>
Nie, akurat nie.
Nie? Czemu nie? Już się przerzuciłeś?
Nie, o czym innym. Tak to jest, jak się z pięcioma osobami naraz gada. No.
Znaczy no, ja wiem, że chodziło o ten K-pop czy chuj wie co.
No po jakiemu oni śpiewają? Po angielsku czy po jakiemu?
Co, K-pop koreański?
To chiński.
No.
Mieszany z angielskim.
O kurde.
Czyli chiński.
Czy chiński, no właśnie.
<laughs>
No, finale.
<laughs> To nie jest chiński.
Wiedziałem, że będzie taki ból dupy, nie?
Ale jajca ty. Zośka, ty się dajesz bejtować, wiesz co?
Co?
Co to zmienia, jak i tak się nie odróżnia, no.
Właśnie, nie?
I tak my nie wiemy, jaka jest różnica, no.
Cincianciągi, cincianciągi.
Mów.
No ty w ogóle wiesz, o czym oni śpiewają w ogóle? O czym?
Ale sajkwestie.
No pewnie o tym, że...
O Saigonach.
Kuba, zgaduję, że o tym, że kiedyś nie mieli, a teraz mają, nie?
Dokładnie.
<laughs> O Saigonach śpiewałem.
O Sajgonkach śpiewają, tak.
Kurczak z ryżem.
O, widzisz, <laughs> sama się śmieje nawet. <laughs> Chodziłeś spokojnie tam. Dobra, zabiję moich ziomeczków. Ty, Kondzie, ja ostatnio słyszałem od wielkiego gracza, czyli Nervariena.
No.
No Jankos, no niestety, no ale no, nie jest już Polakiem.
Tak, jest Niemcem.
Przez ostatnie poczynania. Słyszałem, że Varus jest podobno słaby i teraz
Plus jeden.
No bo jest do dupy.
dali mu buffa
Po co?
i że teraz ma coś robić.
I dalej jest do dupy.
Trochę więcej. Dalej jest do dupy, no właśnie.
No co mi zrobi, jak ja w lejcie będę bił po 1200 z autoataku zwykle?
Będzie...
Czwarty pocisk będzie bił po 1700 i to
No właśnie o tym mówię, no.
Ty?
nawet nie ten. Nie zmyślam, bo serio tyle bije. To już nie raz nim
No właśnie.
Co?
grałem.
Ty? Masz Lisina tutaj.
No ja też tyle biję.
Widzę, że mam.
Ej, ej na pewno.
O, to ma miliard. Kozak.
No schodzi do mnie pajac.
Znowu
To jest w ogóle musi być jakiś...
finale o Sajgonkach, to?
Ta, dokładnie to.
No, ukulele, nie?
Nabijat.
Ja pierdzielę. Czy on ciągle musi mi na plecach siedzieć? No, biegnę po Nasusa.
<laughs>
Doćka. No. I wyłącz to.
BTS-a, GBS-a.
Najlepiej teraz tylko spalić komputer, by nie było
BDS-a.
O jajca.
śladu.
Właśnie. Nie znasz się. Się nie muszę znać na niczym.
Paliłem się.
Gościu.
Czego jeszcze nie jechał żaden kebab tutaj.
O, GBS się skończył nareszcie. No i tak miałem słuchawki i tego nie słyszałem, ale no.
Nie, o nie!
Pewnie wy słyszeliście, jak ja coś mówiłem.
Nie wiem.
A, to na szczęście chyba nie.
Nie zdążam wejść.
Jezu, ten Nasus to naprawdę jest.
To kurde, więcej ludzi obejrzało niż tego Eminema, kurde, tego.
Co niby?
Naprawdę. No to gówno, co przed chwilą leciało.
To jest skandal, kurde. Dobra, to jest skandal po prostu już.
No dokładnie.
Co no przecież. Akurat tak. No usiądź se tam, no. Nic nie będę brał.
Będziesz kurwa brał.
Bierz. Ci mówią, że masz brać, to bierz.
Jak za darmo to biorę dwa, wiem, ale no. Tym razem nie.
A jak biją, to uciekasz.
<laughs> Nie, zostaję.
Walczysz do końca.
Dokładnie. Akurat Kondzia mam od brony. Kondzia ten jest.
60 kilo żywego hip-hopu.
<laughs> Nie 60, 70.
Czemu hip-hop?
Nie wiem, bo to najlepiej brzmi, nie? Jak się mówi jakieś 50 kilo żywego rapu. Dobra, zansztowany typek.
To jest znowu odpaść.
O kurde, no i znowu mnie wyłapał z cienia, nie? Wyszedł z
Kondzio?
Cień.
mgły wojny i mnie sieknął.
No ale dobra.
Dobrze.
Zobacz sobie.
Nie no,
Easy.
nie.
Chyba to nic nie zrobiłem. Kurwa nie.
Co?
Co nie?
<laughs> Się uciekłem.
To nie, to się nie.